Kochani, mamy rok dwa tysiące dwudziesty. Na całym świecie względny pokój, tylko w niektórych miejscach, o których wiemy, na przykład w Syrii albo w okolicach Rosji, na granicy rosyjsko-ukraińskiej są jakieś różne konflikty. Na całym świecie panuje względny pokój. Żyjemy w takim przeświadczeniu, że wszystko nam wolno, że jest dużo pokoju i że można po prostu bardzo dużo zrobić, że wszystko mamy, czego nam potrzeba do szczęścia. I na początku dwa tysiące dwudziestego roku zaczyna się jeden z największych kryzysów, jakie my, nasze pokolenia znają. Zaczyna się epidemia koronawirusa COVID dziewiętnaście. Nie wiemy, co z tym zrobić. Czujemy się bezsilni. Zazwyczaj przegrywamy ze strachem, z lękiem. Wszyscy chrześcijanie, nawet katolicy, pytają się, czy to jest jakaś sprawka Pana Boga, czy Pan Bóg nie chce nam tutaj zesłać jakiejś katastrofy, żebyśmy się opamiętali, zwrócili się do Niego i nawrócili. Bardzo podobna sytuacja jest w Ewangelii, kiedy osiemnaście osób zostaje nagle, najprawdopodobniej w różnym wieku są te osoby, być może młode, niczego się nie spodziewające. Nagle te osoby zostają zabite przez wieżę, która się zawaliła. Tamtejsi ludzie pytają Jezusa, dlaczego oni zginęli, dlaczego normalni ludzie, którzy normalnie praktykują, chodzą do synagogi, musieli zginąć, czy oni zgrzeszyli, czy ukarał ich Bóg. I Jezus zaczyna od tego, że nie interpretuje tego faktu, nie mówi niczego na temat tej katastrofy. Natomiast wykorzystuje ten moment, aby powiedzieć ludziom, żeby się nawrócili, czyli zmienili swoje myślenie na swój własny temat, na temat Pana Boga, aby nie byli zaskoczeni w momencie, kiedy przyjdzie na nich śmierć. Bo śmierć, choroby, różnego typu krachy czekają nas Nieuchronnie. Bóg chce, abyśmy byli zawsze gotowi na jakiekolwiek wydarzenie, które mogłoby nas zaskoczyć. Jezus mówi wtedy: nawróćcie się, zmieńcie swoje myślenie, abyście nie zginęli tak samo jak tamci, abyście po prostu nie umarli w nieświadomości, abyście nie byli ludźmi, którzy idą bez celu aż do końca swojego życia i nie znają Boga. Chcemy Was zaprosić na rekolekcje w trakcie koronawirusa. Będą to rekolekcje od serca. Bóg nie przestał do nas mówić, zwłaszcza w tym Wielkim Poście. Wszystkie czytania niedziel Wielkiego Postu układają się w takie jedno wielkie wyznanie miłości Boga naszego Ojca, abyśmy się nie bali. Dlatego postanowiliśmy w sześciu jezuitów, jezuitów bydgoskich, mieszkających tutaj, pracujących w Bydgoszczy, powiedzieć, opowiedzieć Wam o tym, czego Bóg chce od nas właśnie w tym czasie, w czasie tego kryzysu w trakcie koronawirusa. Zapraszamy Was na rekolekcje od serca. Potrwają one od wtorku aż do Palmowej Niedzieli, gdzie każdego dnia będziemy starać się powiedzieć Wam to, co właśnie w tym Wielkim Poście w dwa tysiące dwudziestym roku Bóg mówi do swoich dzieci. Zapraszamy.